Programów. Tyle lat, rozumiem, że jest oczywiście pan pasjonatą, ale czy przez tyle lat coś jeszcze pana zaskakuje? Czy coś pan jeszcze odkrywa, czy jest to po prostu kolejne spotkanie, kolejny kraj, który, w którym coś ciekawego można zobaczyć, ale czy ten element odkrywczy jeszcze jest?
Mam niezwykłe szczęście i dobry Bóg obdarzył mnie mianowicie tym, że to, co robię zawodowo, jest dla mnie cały czas po pierwsze moim hobby, moją pasją. Czyli ja się bardzo często czuję bardzo dziwnie, bo czuję się jak nie w pracy. No, yy, pracowałem tylko raz w życiu na etacie jako dziennikarz przez parę lat yy, i yy, znacznie bardziej lubię robić to, co robię teraz. Yy, I to jest naprawdę wielki dar. Więc nie jest to dla mnie yy, dopust Boży i serdecznie współczuję tym, którzy, yy, dla których praca jest kaźnią i dla których praca jest koniecznością, no bo to człowieka unieszczęśliwia. To naprawdę ja wiem, że, że to jest łaska, że to jest wielkie szczęście, ale no, to szczęście akurat jest mi dane. Czyli po pierwsze traktuję to jako wielką przyjemność. To mnie zwyczajnie fascynuje. Wiecie Państwo, świat. Świat to są pejzaże i przede wszystkim to są ludzie. A ja zwyczajnie lubię ludzi i, i, i lubię nowe miejsca. No i to mnie niezwykle napędza. Dla mnie jest, dla mnie fakt, że Państwo tutaj siedzicie, nie jest i fakt, że spotykamy się razem, nie jest koniecznością odbywania spotkań publicznych, który, które tak zwane osoby publiczne muszą odbębnić. To jest dla mnie prawdziwa i niekłamana przyjemność i czerpię z tego radość, która jest siłą do, do dalszej egzystencji. Więc to wszystko mnie niezwykle napędza i no i cóż tu dużo mówić, no w związku z tym daje, daje endorfiny i spotkanie z ludźmi jest niemal tak samo wielką dawką endorfin jak tajskie curry w ponury listopadowy dzień w Polsce.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, zerkam na zegarek tak dyskretnie i spodziewałam się, że wszystkich pytań, które tutaj mam przygotowane, nie, nie uda się zadać, ale żeby jeszcze zostawić Państwu czas na, na pytania do, do naszego gościa, chciałabym zadać takie dwa pytania. Marzy mi się te, po, po tym spotkaniu dzisiejszym też taka historia, takie spotkanie o, o historii, nie tyle może rozmowy, bo nie czuję się w tym temacie kompetentna, ale na pewno w posłuchaniu Pana o tym, co Pan na temat historii w ogóle, faktów historycznych ma do powiedzenia, bo jak wiemy, jest Pan też, studiował Pan historię. To jedno, ale to nie są...
Tak, chciała Pani powiedzieć, że jestem absolwentem. Nie jestem. Gdybym podejmował decyzję o studiach W wieku studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku, to pewnie byłbym absolwentem, no ale ponieważ było to dawno temu, więc zajęcia z wojska, które były wówczas jeszcze obowiązkowe, zniechęciły mnie do chodzenia na studia ostatecznie. Ale za to studiowałem prawie dziesięć lat, więc, bo chodziło o to, żeby do tego wojska w ogóle nie pójść. Zatem, mimo że dyplomów nie mam, to jak powiedziałem, to dziesięć lat pobierania nauki na, na U J to jednak było coś.
Ale to nie zmienia faktu, dyplom nie, nie, tutaj nic nie zmienia, jeśli chodzi o wiedzę historyczną.
Jak to mówią, dyplom sryplom, więc tak.
Otóż to, lepiej bym tego nie ujęła. Mam takie pytanie, czy historia y, powszechna, czy historia Polski y, ma jakiś fakt, ma jakąś taką właśnie historię, gdzie z powodu właśnie kuchni, gdzie kuchnia była powodem skandalu albo jakichś dyplomatycznych zatargów?
No, kuchnia była wykorzystywana y, jako narzędzie y, dyplomacji y, od, od, od zawsze niemal. Tak na szybko to przychodzą mi do głowy pozytywne raczej aspekty kuchni. No, kuchnia na pewno, wiedza o kuchni albo też niewiedza wywołuje skandale i dzisiaj. Mieliśmy jakiś czas temu słynną wypowiedź jednego pana polityka, który mówił, że to Polacy nauczyli jeść Francuzów widelcem. No więc, drodzy Państwo, no ten pan się powinien jednak spalić ze wstydu, mówiąc tak, bo wykazał się ewidentną nieznajomością historii. Otóż tak, Henryk Walezy, drodzy Państwo, bo oto o nim była mowa, który miał przyjechać do Francji z Polski z widelcem. To prawda, że Henryk Walezy przyjechał do Pols- z Polski, kiedy uciekł, dowiedziawszy się, że tron we Francji jest wolny, przyjechał, uciekł, zrezygnował z korony polskiej, pierzchł i uciekł do Francji. Przyjechał do tej Francji z widelcem, tylko ten pan nie wspomniał, że on również wcześniej z tejże Francji do Polski z widelcem przyjechał. Dlatego, bo kim był Henryk Walezy? Henryk Walezy był synem Katarzyny Medycejskiej. Katarzyna Medycejska pochodziła z Florencji. A co się je we Florencji i czego nie da się zjeść bez pomocy widelca? Makaron, drodzy Państwo. Otóż kto wymyślił widelec? Włosi. Yy, właśnie we Florencji. Dlatego, bo makaron, zwłaszcza długi, musi być na widelec nawijany. Początkowo ten widelec miał dwa zęby, a nie trzy czy cztery, ale to on właśnie, bo Katarzyna Medycejska przywiozła swoich kucharzy Kiedy została królową Francji, z Florencji do Paryża i przywiozła również widelec, który był znany we Florencji już znacznie wcześniej. I tenże Henryk Walezy, nauczony przez matkę, przywiózł również do Polski tenże widelec i potem go znowu do Francji też przywiózł. No ale to Włosi nauczyli jeść Francuzów widelcem i naprawdę mamy wiele powodów do dumy, znacz, znacznie innych, by, by, by nie musieć posługiwać się nieprawdą historyczną. No i mo- w moim poczuciu to jest skandal, bo mówienie w przestrzeni publicznej kłamstw. Ja wiem, że do tego jesteśmy trochę w różnych dziedzinach przyzwyczajeni, no ale jednak w dziedzinie historycznej no to nie wypada. No.
Dziękuję bardzo. Mamy świeży skandal zatem. Dziękuję bardzo.
No i on już jest nieświeży, no, no. Sprzed paru lat, no.
Świeży w sensie współcze- współczesnej, współczesnej historii. Na koniec chciałam zadać pytanie, jeśli oczywiście mogę, ponieważ ono jest, nie dotyczy tej historii, historii może powszechnej, ale na pewno historii pana życia, o, gdzie, gdzieś, gdzie, gdzieś to wyczytałam. A jest ta historia, myślę, warta tutaj przypomnienia. Jako młody człowiek, pasjonował się pan nie tylko, nie tylko kulinariami, ale jako młody człowiek, uczeń piątego liceum ogólnokształcącego w Krakowie, miał pan okazję spotkać się z postacią niezwykłą, generałem Maczkiem. Czy my możemy poznać kulisy tego spotkania? Bo jak również to czytałam, sam generał po latach wspominał to spotkanie.
To był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy, yy, przed grudniem, lato, w grudniu stan wojenny, a w lecie yy, w trwającym karnawale Solidarności miałem, yy, mój historyk z liceum zorganizował wspaniałą wycieczkę, yy, która trwała miesiąc, wycieczka szlakiem katedr gotyckich po Europie. Byliśmy, drodzy Państwo, no wszędzie na zachodzie, łącznie, już nie mówię tylko o Anglii, Szkocji, Niemczech, Luksemburgu, Francji, Belgii, ale byliśmy też w Danii i Szwecji. Tych katedr było tyle, że przestałem je rozróżniać po tygodniu, ale to akurat nie miało znaczenia. Wówczas taką wyprawę trzeba było zorganizować, opierając się o siły miejscowe, bo środki były ograniczone, więc trzeba było szukać kontaktów, by gdzieś tę młodzież w liczbie jednego autokaru z namiotami można było przenocować. I odwiedzaliśmy różnych, pamiętajcie Państwo, że osiemdziesiąty pierwszy rok, żyła jeszcze emigracja polska, w, na przykład w Wielkiej Brytanii, więc tam mieliśmy przyjemność poznać panią Wandę Piłsudską na przykład. Byliśmy w Instytucie Piłsudskiego, w Instytucie Sikorskiego, Wanda Piłsudska, córka marszałka. I zwróciliśmy się z prośbą, by przyjąć generała Maczka, by przyjął nas generał Maczek.
I on się zgodził. Początkowo to miało być spotkanie godzinne. Generał Maczek był już wówczas bardzo wiekowym, sędziwym człowiekiem. I to było coś niewiarygodnego. On nas przyjął. On był na utrzymaniu swojego żołnierza, gdyż, jak wiadomo, Anglicy się bardzo nieładnie po wojnie zachowali wobec polskich dowódców. On był nawet barmanem przez pewien czas, generał Maczek, miał z czego żyć. Jego podkomendny, chyba w stopniu sierżanta, dorobił się wielkiej fortuny i generał Maczek miał u niego dożywocie. Generał Maczek wówczas już poruszał się na wózku i miał zrobiony ogród wielkości, no ja wiem, trzech tych sal. Ogród, który był poziomicą Polski w przedwojennych konturach, gdzie miał takie porobione ścieżki. Czyli generał Maczek na wózku na przykład mógł pojechać sobie z Zakopanego do Kołomyi albo z Krakowa do Lwowa. Coś niebywałego. No były po prostu porobione takie drogi. On na wózku jeździł, poziomica, czyli to była oddana skala, były takie małe kontury miast przedwojennych i mapa przedwojennej Polski, czyli przedwojenna Polska stworzona dla generała Maczka. Myśmy tam przyjechali, no i siedzieliśmy tam cały dzień. Tak, i generał Maczek potem, on jeszcze dość długo żył, bo ostatni wywiad z nim chyba ukazał się w roku dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym. Jeszcze zdążono mu przywrócić obywatelstwo polskie. Proszę pamiętać, że komuniści pozbawili go i wielu innych generałów, zdegradowali go i pozbawili go obywatelstwa. I on mówił, że to spotkanie z nami było jednym z dwu-, jedną z dwóch najważniejszych rzeczy, jaka mu się w życiu przytrafiła. Chyba mówił o wyzwoleniu Holandii przy okazji, czy o operacji pod Falaise i o wizycie młodzieży z Piątki. Dla nas to było też coś zupełnie niezwykłego. No, cóż, no, to...